Witam was bardzo serdecznie w kolejnej, w kolejnym challenge'u na moim kanale. Jest ze mną dzisiaj Hebek.
Cześć.
No i dzisiaj będziemy robić cola i mentos challenge, jak widać. Cola i mentos. Dobra, to ty pierwszy robisz. Ej no!
<laughs>
Złotówka mi wypadła. Tu mamy kasę jeszcze, ale już nie będziemy kupować żadnych duperelów. Dobra.
Daj.
No i kupiliśmy, nie? Dobra.
<laughs> Nie, ty.
Nie, ty pierwszy, ty pierwszy. Ty pierwszy.
Trzy, trzy.
Nie, wtedy ty, bo my nagrywaliśmy już chyba trzy razy. Chłopaki, fanu, fanu, widzowie. Nagrywaliśmy trzy razy, ale nam się nie udało i nie może...
Dziurawe ręce.
Dobra, czekajcie, położę was na chwilę.
Położę. Czekaj. Chyba widzą.
A czekaj, ja będę trzymał, nie? Dobra, masz jedno.
Jedno czy ile?
Fuck you, ty.
Mogę tego nie tego.
Może dwa bierzemy. Dwa bierzemy, trzy nie. Trzy już takie bardziej...
<laughs>
Chyba że ty chcesz trzy.
Dobra.
Dobra. Ja trzy nie wytrzymam.
<laughs> Weź to panie, żeby widzieli. Nie będę tego powtarzał.
Tak.
No.
Trzy, trzy nie. Ja dwa.
Mój nos!
Patrzcie, reakcja na... To jest reakcja na trzech mentosach. Zobaczymy na dwa.
Ile Karolek wziął?
Trz, pierw dwa, później trzy. Tak. Dobra.
Czekaj, bo mnie nos boli.
Masz ty teraz. Ty później wypijesz kolę. Masz.
Ech, czekaj. O.
Oj, oj, się boję. Fuck. Nie umiem otworzyć go. Weź odkręć. Nie umiem odkręcić.
Jaki cienias!
Serio?
Trzymaj moje.
Czekaj, bo ostrość nie ma. A ostrość. Porąbany jest. Masz. Masz.
Zamiana?
Dobra.
Ej, tutaj. Kurde, mokry cały jestem.
Luju, ja się boję. To straszne.
Ale dobre potem jest. <laughs>
Żeby się nie wylało.
Tu jest kola, tutaj Max. <laughs> Dawaj trzy do nosa ci wleci. Ale boli. Ty też tak wtedy miałeś?
Dobra.
Ledziemy! Ledziemy! <laughs> Ja miałem gorzej, co nie? Mhm.
Nie pozostało jak... Fuck. Dobra. Będziemy robić to w pięciu odcinkach. Dobra. Jeśli wam się filmik spodobał, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się. Cześć, ziomeczki.
Cześć. Cały mokry
Patrzcie, to jest cały mokry Mikołaj Hebdowski ma małe włoski. No to ja też Pawłowski mam małe włoski. Cześć.